Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Proszę.
Nie buczcie, nie buczcie. Miejcie szacunek do ludzi, którzy przynajmniej czytają ustawy, które tutaj głosujemy. Szanowni Państwo, Konfederacja, jak w poprzednich czytaniach, w całej procedurze, po prostu opowiada się przeciwko centralizacji z obawy zamordyzmu, nie bójmy się tego słowa, ponieważ już lokalne, zdecentralizowane sanepidy dały się we znaki ludziom, którzy zabiegają o zachowanie wolności wyboru procedur medycznych stosowanych na przykład wobec ich nowonarodzonych dzieci. Lękamy się, że scentralizowany sanepid będzie występował w podwójnej roli tego, kto rejestruje niepożądane odczyny poszczepienne i kto ma rejestrować tych, którzy zatem dopominają się wolności. Lękamy się, że jako taki centralny policjant w tej dziedzinie będzie działał na szkodę przeciwko wolności i zdrowiu Polaków.
Dziękuję, panie pośle. Proszę bardzo, pan.